Wychodzą już piłkarze na boisko. Dobre warunki do gry, z tego co widać na załączonym obrazku sędzią głównym do tego będziemy wracać. A teraz przed nami skład Chrobrego Głogów. 99 Dawid Arndt, 29 4 Adam Chrzanowski, 7 Mato Milosz, 8 Lukas Ramos, 11 Joshua Perez, 8
Pierwszorzędny cel Chrobrego Głogów, ale w sposób spokojny, umiarkowany, jeśli chodzi o wydarzenia. Co do Odry Opole, to wiedzieliśmy o tym, jakie były cele przedsezonowe, jeśli chodzi o trenera Sobolewskiego.
celnie odegrać. Dobra interwencja w defensywie. No i teraz okazja na szybszy atak gospodarzy. Będzie piłka na lewą stronę. Tutaj zagranie Mateusz Ozimek ma dużo przestrzeni, ma dużo miejsca. Ozimek jest już w polu karnym. Ozimek jest strzał na bramkę i jest gol! 1-0. Chrobry Głogów wychodzi na prowadzenie. Co za akcja indywidualna Mateusza Ozimka.
Z kolei pod względem obrońców Odry Opole i defensywnego pomocnika, który szedł tutaj na asekurację, myślę, że mogli się spodziewać właśnie takiej strategii, jeśli chodzi o Ozimka w tej akcji i absolutnie nie powinni dopuścić do tego, że stworzyła się tutaj.
No zobaczmy po raz kolejny wyrzut z autu Ozimek prosto do rywala, jednak zagrywał Piroch. No i czy będzie strzał z dystansu Kacpra Laskowskiego, ale no zbyt lekki to był strzał, też taki sytuacyjny.
No i zdecydowanie mniej tracić, aż 42 bramki stracone, bardzo, bardzo dużo w 25 meczach.
Laskowski teraz coraz szybciej ten atak Chrobrego wygląda, strzał z dystansu, ależ obronił, no czujny musiał być Haluch. Dobry to był pomysł, żeby uderzyć z tej piłki piłkarze Chrobrego. Oglądamy jeszcze raz powtórkę tego uderzenia. Bartlewicz z dystansu Odry Ramos. Milosz przeszedł jednego piłkarza, przed nim kolejny Milosz, blisko trzech piłkarzy, w końcu udało się dośrodkować. Piroch, będzie uderzenie z dystansu, Piroch broni! Arndt, jeszcze będzie poprawka! I tak kończy nam się to pierwsze 45 minut. Jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszych 45 minutach. Mateusz Ozimek, na razie chyba najlepszy gracz Chrobrego z Odry, tak jak powiedziałeś. Mato Milosz i te jego dośrodkowania w pole karne też.
Ogromna pochwała za biegłość intelektu, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch sytuacji.
Tak, ogromna pochwała.
Brawa dla chłopaków, a my jedziemy dalej.
Tak jest, jedziemy z drugą połową. Problemy Milosz na prawą stronę, coraz bliżej pola karnego Odra. Milosz, dośrodkowanie w pole karne, jest szansa na strzał, jest strzał, ale broni Arndt.
Odebrać, troszkę przysnęli w ostatniej fazie tego pressingu, to całe ustawienie, sprinty na plus.
No i jest Ibetorti już w polu karnym, wyłożenie piłki, ależ broni, ależ interwencja Halucha. No zdobywać bramki. To na razie się jeszcze w tym meczu nie udało. I Betorti, zobaczmy, bo przy piłce Chrobry.
Będzie okazja na strzał za szesnastki, ależ podanie i Betorti nie trafia w tej sytuacji. Cóż to było za zagranie? No i Betorti teraz nie wierzy. Ale to chyba za chwilę, bo zostaną przeprowadzone zmiany.
Kobusiński, widzimy, już zszedł z boiska, dziewiątka za dziewiątkę.
Tak. Zmiany już zostały przeprowadzone. Chrobry, jest szansa, jest bramka dla Chrobrego Głogów. Uśpili swoich rywali i jest 2-0.
Nie, scoutingowo brać tego gościa do lepszego klubu.
Ależ wyskoczył w powietrze, no wyżej niż swoi rywale. Co najmniej o głowę. Taką z refleksją podejść, gdzie ta piłka w ogóle może wylądować.
Z przypadkiem już Adrian Łyszczarz ma numer 10 na plecach. On właśnie takie piłki lubi wgrywać.
Tak jest. No i będzie szansa dla Odry. Jest strzał na bramkę.
Zdecydowanie więcej. Doświadczony Czech wyciągnąć z tej sytuacji. Będzie grał na ich korzyść, na tym muszą się skupić, by w spokoju metodycznie pracować.
I Betorti, będzie jeszcze szansa na 3-0. Zobaczmy. Prawa strona boiska, prawe skrzydło. Czeka i Betorti. Dośrodkowanie w pole karne. Jest strzał! Jest gol! 3-0. Chrobry Głogów. Robert Mandrysz wpisuje się na listę strzelców. No, zdaje się, że zrezygnowana już Odra Opole. 3-0.
Totalne piłkarskie IQ, ustawił się, 34 lata, ostatni
Strzelec bramki, a także no tutaj lider tej defensywy Chrobrego.
dwa razy Mirosław Mazur jako MVP, zgadzam się.